Kuba, e, ogromne gratulacje za ten dzisiejszy pojedynek. Były momenty dobre, były momenty trudne, ale no takie zwycięstwo z G K S-em Katowice, no to ten mental chyba e, buduje.
No tak, myślę, że wszyscy jak jeden mąż zasługujemy na gratulacje za ten mecz, bo zostawiliśmy serce, poświęcenie i cieszymy się, że w końcu udało się wygrać z lepszą ekipą i szacun dla chłopaków za walkę, bo, bo naprawdę zostawili dzisiaj serce wszyscy.
Ta pierwsza tercja, prowadzenie, w drugiej tak wydawało się, że nie istniejemy i straciliśmy siłę, ale w trzeciej znowu ta energia e, wróciła. E, to to, że ten mecz był właśnie na styku, dlatego tak to wyglądało też.
No ja myślę, że no, Katowice na papierze są dużo lepszą drużyną, więc oni prowadzili grę. My się musieliśmy czasami bardzo rozpaczliwie bronić, ale przetrzymaliśmy te momenty, no i czasami tak jest, że trzeba się bronić, bronić i czekać na swoje szanse. No i my dzisiaj to zrobiliśmy i cieszymy się z tych dwóch punktów, bo traktujemy je jak zwycięstwo normalne, bo, bo myślę, że zasłużyliśmy dzisiaj na, na punkt.
Nie było okazji rozmawiać w poprzednich meczach, jak grałeś, no ale dzisiaj z takim e, przytupem powracasz do, do Sanoka, można powiedzieć.
Tak, no myślę, że zdaję sobie sprawę, że po miesięcznej przerwie, gdzie nie mogłem w ogóle nawet trenować, nie tyle grać, ciężko mi było wrócić do treningów. Yy, wiadomo, meczami trzeba dochodzić i cieszę się, że z meczu na mecz już jest coraz lepiej, czuję się coraz lepiej. Wiadomo, że jeszcze do pełni formy jest daleko, ale, ale małymi krokami chciałbym iść po prostu do przodu i pomagać drużynie, bo, bo naprawdę chłopaki zostawiają serce na lodzie i, i chwała im za to.
Może nie klasycznie, ale trzy bramki jest. W domu chyba smakują podwójnie.
No na pewno cieszę się, że mi się udało dzisiaj postrzelać, ale tak jak mówię, najważniejsze jest zwycięstwo drużyny, bo, bo na pewno to doda takiego kopa i też myślę, że, że ludzie będą wiedzieli, że można przychodzić na mecze i, i, i będziemy walczyć po prostu i z całych sił w każdym meczu, a nie tylko z Nowym Targiem.
Zanim przyszedłeś do Sanoka, na pewno obserwowałeś też drużynę. Coś się zmieniło w tych ostatnich meczach, tak? Mniej więcej można powiedzieć, że od kiedy ty wróciłeś, od kiedy doszli bracia Bajda, ta gra się zaczęła jakoś lepiej kleić w tej drużynie. Jak ty to odbierasz?
No, ja patrzę na to, żeby po prostu starać się jak najlepiej pokazywać, żeby też chłopaki widzieli, że, że nie przyszedłem tutaj po prostu tylko tak, o, żeby przyjść, tylko że chcę po prostu dawać z siebie wszystko i, i też napędzać ich do tego, żeby z meczu na mecz grać jak najlepiej i cieszę się, że po prostu drużyna też dobrze zareagowała, fajnie mnie przyjęła i po prostu razem idziemy do przodu i myślę, że powoli to widać.
Jeszcze pytanko, jak ci się gra z bratem w jednej piątce?
Dobrze, dobrze, jest ta chemia, oby jak najdłużej i jest okej.
Tak stricte jeszcze wracając do tego meczu, to jeszcze zapytam o te kary, bo dzisiaj no, wystrzegaliśmy się jak ognia i to się udało, to też było pewnie jakieś takie założenie.
No.